Cześć piesełki i człowieki, witam w wakacje! Ci z Was, którzy są już po urlopie, pewnie sobie wspominacie, jak było fajnie. Ci, którzy są przed, już się nie mogą doczekać i pewnie odliczają dni. My ze Szczygiełkiem jesteśmy przed urlopem. Co prawda nie mamy jeszcze żadnych <laughs> konkretnych planów, ale zazwyczaj staramy się mieć dwa urlopy. Jeden z psem, a drugi bez psa. I zazwyczaj o ten drugi urlop najczęściej są pytania, jakim <laughs> prawem my, posiadając w domu psiaka i mając szkołę dla psów, pojechaliśmy na urlop bez Snickersa? Jak to jest możliwe? Dlaczego? Po co? I why? Więc dzisiaj postanowiłam o tym pogadać. Kiedy ja uważam, że wręcz nie powinno zabierać się ze sobą psiaka na urlop. No więc tak, dużo zależy od tego, <laughs> jaki macie styl podróżowania i jakiego macie psiaka. Są pewne takie ogólne zasady, porady, sytuacje, o może tak, ogólne sytuacje, w których ja nie polecam zabierać psa. Po pierwsze, wysokie temperatury, czyli wszelkiego rodzaju kraje, jakieś tropiki, nawet wiecie, no nie tak daleko od nas Chorwacja w lipcu albo w sierpniu, no to są takie temperatury, że bardzo często ludzie mają problem, żeby je znieść. A jeżeli chcecie spędzić urlop w taki sposób, że większość czasu siedzicie na plaży albo gdzieś nad basenem i tam faktycznie są wysokie temperatury, uważam, że to nie jest dobry pomysł, żeby zabierać psiaka właśnie w sezonie w takie bardzo ciepłe miejsca. My byliśmy ze Snickersem dwa albo trzy razy w Chorwacji, natomiast zawsze to był albo maj, początek maja, albo końcówka września, właśnie po to, żeby te temperatury były niższe. No bo wiecie, teoretycznie no w większości tam hoteli, apartamentów mm, mamy klimatyzację. Ale nie po to biorę psa ze sobą na urlop, żeby bidulek <laughs> siedział całymi dniami sam w pokoju, w klimatyzacji, w jakimś apartamentu, a, apartamentowcu? <laughs> W apartamencie, w pokoju hotelowym, wtedy, kiedy my przebywamy sobie na plaży, bo jemu jest trudno znieść wysokie temperatury. Więc warto wtedy albo może wybrać inny termin, albo po prostu sobie to odpuścić. Jeżeli lubimy smażing, leżeć na plaży, a nasz psiak, no większość psiaków bardzo źle znosi wysokie letnie, tropikalne temperatury, to niech zostanie pod czyjąś opieką. Druga taka sytuacja to jest wtedy, kiedy wy lubicie spędzać urlop w taki sposób, że chcecie dużo korzystać z atrakcji tylko dla ludzi, gdzie wręcz nie wpuszczają psów, tak? Wszelkiego rodzaju zwiedzanie muzeów, jakieś wesołe miasteczka, jakieś lunaparki. No to znowu, to nie jest ani miejsce, ani czas, ani czasami nawet zgoda na to, żeby zabrać tam ze sobą psiaka i robimy, albo pojawia się to nam w głowie to samo, co właśnie w wysokich temperaturach. A, to niech zostanie w pokoju. Czyli tak, dzisiaj polecimy do muzeów cały dzień, a to niech zostanie w pokoju. Jutro Luna Park, a to niech zostanie w pokoju. Pojutrze jakieś tam, e, nie wiem, otwarte kina, takie, jak to, jak to się nazywa? Te takie kina? Jakieś pięć D? Nie.
Interaktywne? O, interaktywne kina. Albo jedziemy sobie gdzieś i chcemy na przykład pochodzić po tych wszystkich escape roomach. No i to są miejsca, do których nie zabierzemy psiaka. Jeżeli z tygodniowego urlopu okazuje się, że my cztery pięć dni spędzimy bez psa, no to po co go ze sobą zabierać? To on bidulek w nowym miejscu będzie tęsknił, może się czuć niekomfortowo i co on z tego urlopu będzie miał? Nudy, nudy. Koncerty, imprezy masowe, czyli wszędzie tam, gdzie jest totalny tłum ludzi i bardzo głośno. No nie polecam. Psiaki mają dużo lepszy słuch niż my. E, siedzenie nawet na otwartej przestrzeni, bo często te koncerty w lecie są po prostu plenerowe. Siedzenie na otwartej przestrzeni w dużym hałasie, ścisku ludzi, wtedy gdzie jest głośno, coś tam gra, wybucha, ludzie śpiewają, tańczą, skaczą, to może być bardzo nieprzyjemne dla psa. Jeżeli macie taki plan, że nie wiem, jedziecie za kimś w jakąś trasę koncertową albo chcecie zaliczyć kilka takich dużych imprez plenerowych, to może lepiej niż niech wtedy pies zostanie pod czyjąś opieką. Nie zabierajcie go ze sobą, nie każcie mu tam siedzieć w tym hałasie. No to bardzo często się dzieje, nawet wiecie, takie jakieś gdzieś festyny się pojawiają. Ja zdaję sobie sprawę z tego, że jak jedziemy gdzieś na urlop z psem na tydzień, na dwa, jest jeden taki dzień festynowy albo jeden jakiś koncert, to nie ma problemu, żeby psiak wtedy został sam. Wtedy go zostawcie, nie bierzcie go ze sobą. Przecież to jest tylko jeden dzień, albo przecież to jest tylko jeden wieczór, jeden, jedyny koncert. Natomiast jeżeli macie taki plan, na przykład, żeby wyjechać gdzieś na weekend, gdzie jedziemy w czwartek i piątek, sobota i niedziela będą koncerty i będzie głośno i będzie tak ogólnie dużo chaosu, no to nie, to lepiej bez psiaka. Jeżeli taki mamy pomysł na weekend, to lepiej się pobawić, <laughs> jeszcze go nie zdeptamy przy okazji, bo wiecie, skacząc, tańcząc i tak dalej, można psiaka zdeptać. Więc nawet w plenerze nie polecam, to może być dla nich nieprzyjemne, bardzo nieprzyjemne. Ostatni temat to jest kwestia dość taka indywidualna, więc podam Wam kilka przykładów i mam nadzieję, że wtedy zrozumiecie, o co mi chodzi. Bo tu mam na myśli dokładnie temperament Waszego psiaka, czyli czy nie ma takich sytuacji, w których on może się czuć niekomfortowo, które są dla niego nieprzyjemne, które są dla niego bardzo trudne do zniesienia. Na przykład wymyśliłam sobie, o już trzymajmy się tej Chorwacji, że pojedziemy tysiąc pięćset kilometrów do Chorwacji mm, z psem, tyle tylko, że mój pies ma chorobę lokomocyjną i bardzo źle znosi podróż. No to czy warto go tak męczyć półtora dnia na przykład, e, gdzie wiemy, że on się będzie bardzo, bardzo źle czuł? Albo na przykład musimy gdzieś polecieć samolotem. A w ogóle <laughs> transport psa samolotem może być dla niego bardzo, bardzo stresujący. Więc wtedy znowu musimy sobie odpowiedzieć na pytanie, czy faktycznie lecimy na tak długo, że warto, żeby on się tam, nie wiem, kilka godzin postresował, a potem będzie z nami na miejscu, czy być może lepiej odpuścić. Czy nie mamy czasem takiej sytuacji, że mam psa, który panicznie boi się wody?
Nam się może wydawać, że to się rzadko zdarza, ale niekoniecznie może być taki pies. Jeżeli ja planuję kajaki, łódki, jakieś, nie wiem, katamarany, kutry, łowienie ryb i tak dalej, no to chyba pies nie będzie z tego <laughs> powodu szczęśliwy, że większość czasu spędzi na łodzi, na łódce, po prostu nad wodą. To samo tyczy się psiaków, które na przykład boją się tłumu ludzi. Zwłaszcza jak to jest mały pies. Jak, nie wiem, byśmy chcieli pojechać w sezonie pewnie gdzieś do Sopotu, gdzie jest tłum ludzi, Międzyzdroje, no gdziekolwiek. Wymyślam takie, wiecie, duże miejscowości bardzo, bardzo turystyczne, gdzie jest ten tłum ludzi. I jeszcze mamy małego tego pieska i wiecie, w tym tłumie ludzie nie patrzą, łatwiej go zdeptać, on się boi, bo przecież nic nie widzi, tylko gdzieś tam nogi ludzi, no bo jak mamy psa, który waży pięćdziesiąt kilo, to trudniej go zdeptać, co nie zmienia faktu, że taki pięćdziesięciokilogramowy psiak też może się bać tłumu ludzi, też może się niekomfortowo czuć w takim miejscu. Więc wtedy, kiedy wy lubicie spędzić urlop tam, gdzie się dużo dzieje, a wiecie, że pies woli ciszę, woli spokój, las, cichą łąkę, gdzieś jeziorko, takie wiecie, gdzieś zakamarki i wielu ludzi nie ma, no to lepiej być może go tam nie zabierać. No albo na przykład agroturystyka. Jeżeli mamy psa z bardzo silnym instynktem e, myśliwskim i po prostu na widok jakiegokolwiek zwierzęcia dostaje korby, no to zabranie go w agroturystykę, <laughs> gdzie te zwierzęta są w zasadzie na wyciągnięcie ręki, on cały czas będzie taki nabuzowany, nakręcony, no to może nie jest zbyt dobry pomysł. Więc warto zastanowić się, jakiego w domu mam psa, co lubi, czego nie lubi, czego się boi, co jest dla niego trudne yy, i albo go nie zabierać, albo właśnie, co Wam na koniec chcę powiedzieć, po prostu rozważyć za i przeciw. Dlatego my ze Szczygiełkiem staramy się właśnie mieć takie dwa urlopy, bo z jednej strony czasami lubimy pojechać gdzieś dalej, albo nawet polecieć samolotem, gdzieś, gdzie mamy gwarancję pogody, jest skwar, my lubimy słoneczko, lubimy sobie posiedzieć na plaży, lubimy sobie posiedzieć nad basenem, albo po prostu w tym skwarze zwiedzać jakieś miasto. I wiemy, że dla Snickersa to jest bardzo trudna sytuacja. I wtedy wolimy go zostawić. Ale z drugiej strony lubimy też spędzić urlop tak jak Snickers lubi, czyli pojechać gdzieś w góry, w jakąś małą mieścinę, gdzie nie ma tłumu ludzi, gdzie codziennie pójdziemy sobie na jakiś inny szlak, posiedzimy nad rzeczką, posiedzimy nad jeziorkiem i to jest coś, co Snickersowi będzie sprawiać bardzo dużo radości, a nam też jednocześnie, więc lubimy jeden i drugi styl i podróżowania, i odpoczywania. I żeby wilk był syty i owca cała, to po prostu czasami go ze sobą bierzemy, a czasami nie. I ja zdaję sobie sprawę z tego, że może nie każdy ma taką możliwość, żeby zostawić psiaka pod czyjąś opieką, gdzieś może nie znaleźliście miejsca w fajnym hoteliku i za bardzo nie możemy go ze sobą nie zabrać. To wtedy też można rozwiązać tą sytuację, bo właśnie albo wybieramy być może inny termin.
Będzie taniej. <laughs> Poza sezonem zawsze jest taniej. Wtedy, kiedy nie ma aż takich wysokich temperatur i nie ma takich tłumów. Być może wybierzecie troszeczkę inną miejscówkę, bardziej cichą, bardziej na uboczu, być może po prostu inny kraj. Być może zamiast polecieć samolotem, to pojedziecie samochodem, żeby zabrać ze sobą psiaka. Zawsze jest jakieś rozwiązanie, tylko warto sobie to po prostu przeanalizować. Jakie są plusy, jakie są minusy, no i przede wszystkim w jaki sposób my chcemy spędzić urlop i co my podczas tego urlopu chcemy sobie zaplanować. Bo jeżeli wiele tych aktywności jakby wyklucza obecność psa, no to może faktycznie albo zmienić ten styl urlopowania, albo znaleźć mu jakąś fajną opiekunkę, <laughs> chciałam powiedzieć opiekunkę, opiekuna, opiekę, hotelik. Być może ktoś się Wam przy okazji zajmie mieszkaniem, pomieszka u Was, zajmie się pieskiem. No, rozwiązań na pewno jest dużo. Ja Wam tego życzę, żebyście sobie to przemyśleli i wtedy wszyscy są zadowoleni. I urlop jest taki sneakersowi, ja Wam powiem, jaki się marzy urlop sneakersowy. <laughs> Kiedyś to zrobimy. Sneakersowi się marzy taki urlop, żeby było w miarę ciepło, blisko gór, bez deszczu i żeby było blisko na szlak, a jednocześnie, żeby miał swój prywatny basen. On by tak chciał <laughs> pojechać. Jak nam się kiedyś to uda ogarnąć, to go zabierzemy. Tyle ode mnie na dzisiaj. Widzimy się już wkrótce. Nic nie poleciłam, nic nie sprzedałam. A mogę powiedzieć dzień dobry, dzień dobry?
Nie możesz, to jest drwalowskie. Ty jesteś drwalem.
Ale to jest... No nie.
No właśnie.
Nie mam nawet siekierki. Ani siekieratki.